Kościół, modlimy się tam.
Co jest jeszcze oprócz kościoła?
Co jest oprócz kościoła?
Mhm.
Nic, no ludzie są, którzy się modlą.
Ale czy jakieś budynki jeszcze oprócz tego kościoła? Nie wiem, jakiś, nie wiem, wiata, garaż, budynki mieszkalne, kaplica, czy tylko kościół?
Kaplica, jest kaplica, tak, tylko teraz nazwy nie pamiętam kogo. Kogo? No właśnie, no.
Jest tam kaplica.
No ja też, też taka nerwowa jestem, bo też operację będę miała i tak wszystko.
A kiedy świadek była ostatni raz tam właśnie w Czatachowej?
Byłam ile? Trzy, cztery. Cztery miesiące temu, dlatego że już się zimno zrobiło i po, <clears throat> przepraszam, i po prostu przestaliśmy po prostu jeździć. I teraz jak się ciepło zrobi, będę po operacji, znowu będziemy jeździć.
A wcześniej?
Słucham, słucham przez internet, mszę świętą, wszystko po prostu odsłuchuję przez internet, żebym była po prostu na bieżąco.
Mhm. A, dobrze. A no bo pani powiedziała, że ostatni raz była pani cztery miesiące temu, a w tym wcześniejszym okresie często pani pan tam bywała?
Tak, oczywiście zawsze na spotkania otwarte jeździłam.
Czyli jak często?
No, co miesiąc.
Mhm. Wcześniej była pani często.
A nieraz, gdy miałam po prostu potrzebę, to umawiałam się, że przy, przyjadę wtedy i wtedy, no i jechałam na mszę, bo rano są msze o, o godzinie ósmej, no zawsze trochę później są, to jechałam, no i później zostawałam na mszy.
Mhm. Mhm. Pani Ewo, y, wie pani, czy ten teren jest, no była pani ostatni raz i wcześniej kilka też y, razy, czy ten teren jest ogrodzony jakimś murem, jakimś płotem?
Tak, tak, jest ogrodzony. Jest ogrodzony, tak.
Jest ogrodzony. A jak się tam można dostać? Są jakieś bramy wjazdowe?
Tak, tak, brama wejściowa jest i schody są później tam na dół się.
Jedna jest ta brama, czy kilka?
Dwie są. Jedna jest, dwie? Tak. Jedna jest ta wejściowa główna z napisem, druga jest z boku tam od lasu, prawda?
Mhm. Jedna wejściowa i druga.
Bo co mam kłamać?
A wie świadek, kto ma klucze do tych bram?
Nie, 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 nigdy się tym nie interesowałam. Bo ja jechałam po to, żeby się modlić i tyle.
A wie świadek, kto się tą nieruchomością zajmuje w chwili obecnej? W sensie wykonuje takie czynności administracyjne? Dba o tą nieruchomość, zarządza nią?
Nie wiem, nie wiem, nie będę mówić, bo powiem coś, powiem źle, po co to lepiej powiedzieć, że nie wiem i koniec.
Nie wiem. Mhm. Czy świadek była e, podczas takiego spotkania, które miało miejsce w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku, podczas którego, e, czy w trakcie którym uczestniczył arcybiskup Stanisław Nowak, e, ksiądz Daniel Galus e, i w trakcie którego ojcu Galusowi została powierzona piecza nad tym miejscem przez arcybiskupa Stanisława Nowaka?
Byłam, tylko nie, nie wiem po prostu, czy to, bo właśnie były te słowa, co pan teraz wypowiada, wypowiada, tylko nie wiem, kiedy to było. Datę nie mogę powiedzieć, bo nie pamiętam.
Mhm. Ja byłem na spotkaniu, ale nie pamiętam.
Właśnie mówił, że to wszystko.
Mhm.
No nie pamiętam daty. Mhm. Czy padły, czy świadek słyszała takie słowa, że yy, arcybiskup Stanisław Nowak powierza w zarząd, tak?
Że... Tak, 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 zarządzanie ojcu Danielowi.
Mhm. Ja słyszałem, jak arcybiskup Nowak powierza księdzu Galusowi, księdzu Galusowi zarząd nad nieruchomością. Mhm. Czy osoba postronna, wracam już do samego miejsca w Czatachowej, czy osoba postronna, która nie jest członkiem y, wspólnoty, może tam swobodnie wejść?
Oczywiście wszyscy mogą. Ja przyjeżdżałam, chcę panu powiedzieć, przyjeżdżałam z bezdomnymi i z dziećmi, z, dziećmi z, z domu dziecka, czyli wychowawczyni brała dzieciątka, które chciały jechać. Brałyśmy samochód, busa i, i jechałyśmy. I bezdomni to samo, i bardzo dużo bezdomnych się nawróciło, którzy przestali pić alkohol. Naprawdę, to jest coś pięknego.
Wszyscy tam mogą. Mhm. Dobrze, panie mecenasie, jakieś pytania do świadka?
Tak. <clears throat> Proszę powiedzieć, czy pani podczas tego spotkania z arcybiskupem Nowakiem, czy pani miała, pamięta pani, czy arcybiskup Nowak wskazywał jaki termin ojca Galusa powołuje w to miejsce?
Nie, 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 nie chcę kłamać, ale nie.
Ale nie wskazywał, czy nie pamięta pani na jaki czas?
Ja nie, no po prostu nie pamiętam.
Mhm. Nie pamiętam.
Tak powiem, że nie pamiętam, prawda? No.
Na jaki, mhm, żeby mhm. Arcybiskup Nowak wskazywał mhm.
Ale
Na jaki czas powierza ojcu Galusowi mhm. Zarząd nad nieruchomością. Mhm.
Dziękuję.
Czy pani Interwenientka ma jakieś...
Czy są robione remonty w pustelni?
proszę?
Czy robione są remonty w pustelni?
Oczywiście są, są
Tak?
Mhm.
pewno, tak.
Są prowadzone remonty w pustelni. Mhm.
Kto robi te remonty? Za czyje pieniądze?
Tego, no, tego to, to już nie, no po prostu nie wnikałam nigdy w to.
Nie wiem. Mhm.
Nie wiem, nie będę po prostu, po co mam kłamać?
Nie wiem. Kto je finansuje? Mhm.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jest pani, jest pani wolna. W sensie może pani opuścić salę rozpraw, no chyba że chce pani pozostać.
Nie, ja sobie mogę wyjść, bo do Dziękuję bardzo.
Tak, oczywiście. Dziękuję.
Do widzenia i pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję pani.
Również. I miłej zabawy.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Może zanim y, będziemy kontynuować, to zarządzimy sobie krótką przerwę, dobrze?
Czterech świadków zostało.
Dziękuję panu uprzejmie. Bardzo dziękuję.
Słucham? Tak się zdarza. Tak, zdarza się. I się zdarza, że nie ma przerwy. Nie jest to.
Można przyjść jako świadkowie?
Spokojnie, tu się nic nie będzie działo.
Do której to jest planowane? I taka przerwa może być.
Będę mówił, co boli.
No jest, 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 jest.
Nie no, może z, no, mam nadzieję, że nie więcej jak dziesięć minut, ale no, tam przewietrzyć.
Z dziesięć minut, nie?
Może dziesięć.
Dobra, wiesz, co.